Witajcie kochani, dzisiaj film dla panów. Dzisiaj opowiem Wam, jak dbać lepiej o system włosów, czyli taki produkt, który maskuje łysienie na czubku głowy, żeby dłużej Wam służył. Zapraszam. Pamiętajcie, że dbając o system taki wykonany z włosów naturalnych, możecie się cieszyć jego długowiecznością i zachować naturalny wygląd. I pokażę Wam kilka takich kluczowych kroków, które pomogą Wam w utrzymaniu go w doskonałym stanie. Tak jak już mówiłam, system włosów, czyli takie coś, co jest naklejane, taki produkt naklejany na naszą skórę głowy, dokładnie oczyszczoną, odtłuszczoną i wygoloną za pomocą kleju lub taśm. Tutaj mam pierwszy taki system, który Wam pokazuję. To jest na takiej bazie bardzo cieniutkiej poliuretanowej i też mamy maskowanie zakol, taki produkt też na tej bazie wykonanej. Wygląda ona super naturalnie, jest leciutka i jednak na pewno jej wadą jest to, że jest krótsza trwałość niż innych baz, o których Wam zaraz opowiem. Pamiętamy zawsze, że nosząc taki system włosów bardzo ważne jest regularne mycie, czyli system włosów wykonany z włosów naturalnych wymaga właśnie tego częstego mycia, niezbyt częstego, ale po prostu trzeba usuwać jednak te na przykład y, jakiś brud, zanieczyszczenia, pot i produkty użyte do stylizacji. Tutaj jeszcze Wam pokażę drugi system. Tutaj trwałość jest zdecydowanie dłuższa, bo jest on inaczej wykonany. Wiadomo, troszkę jest grubsza ta baza i wygląda odrobinkę mniej naturalnie, natomiast jest żywotność zdecydowanie dłuższa. E, tutaj e, przód jest na siateczce, żeby naturalnie wyglądało czoło, a reszta, ten tył, jest wzmocniony, jest na bazie typu mono, czyli to, co Wam tutaj pokazuję, on jest tak wykonany. Pamiętamy, że jak myjemy taki system włosów, to po prostu wygląda to tak, że on jest przyklejany do skóry głowy i około kilku tygodni go nosimy. Czyli jeżeli myjemy go, to najlepiej właśnie na stojąco pod prysznicem, czyli nie z głową w dół, bo wtedy nam się te włosy pokołtunią. Czyli właśnie bardzo ważne jest, żeby myć taki system niezbyt gorącą wodą, bo one się też przesuszają, bo to są włosy, pamiętajcie, już farbowane, rozjaśniane i one nam się będą przesuszały, jeżeli będziemy je myć w zbyt gorącej wodzie i osłabi to strukturę i oczywiście będzie taki nam tupet krócie, krócej służył. Po umyciu delikatnie osuszyć włosy ręcznikiem i nie pocierając zbyt mocno. Możemy używać mikrofibrowego. Pokażę Wam tutaj taki produkt, to się nazywa Silicon Mix. Jest to taka maska super mocna, silikonowa, którą możecie kupić na Amazonie, tylko niestety tam jest dostępna.
I używając takiej mocnej silikonowej maski, na przykład raz na miesiąc, nawet możecie taki system, jak go zdejmiecie, taką maskę położyć, przeczesać grzebieniem, takim o szeroko rozstawionych zębach i zostawić na kilka godzin, będzie efekt jeszcze lepszy. Natomiast na co dzień po każdym myciu musimy używać głęboko nawilżającej maski. Pamiętajmy, nawilżanie, odżywianie, odpowiedni poziom nawilżenia jest to kluczowe w dbaniu o taki właśnie system włosów. E, tutaj jeszcze Wam pokażę z bliska tą maskę. To jest taka gęsta właśnie maska, e, która jest specjalnie przeznaczona do właśnie odnowy, pielęgnacji tupetów i różnych dopinek z włosów naturalnych. Także na pewno warto kupić. I jeszcze Wam pokażę taki trik. Jak już nałożycie, już po umyciu, oczywiście nałożeniu maski tej, czy nawet tej maski innej nawilżającej, zawsze jeżeli delikatnie przeczeszecie włosy grzebieniem o szeroko rozstawionych zębach, czyli takim jak ja tutaj mam, bardzo delikatnie, pamiętajcie, bo włosy wilgotne najłatwiej jest uszkodzić, to będą jeszcze fajniejsze. Także pamiętamy, grzebień o szeroko rozstawionych zębach. Jeszcze opowiem kilka rzeczy o produktach, y, takich właśnie do mycia, o szamponach, odżywkach, do mycia takich włosów. Tutaj mam takie bardzo fajne produkty Matrixa, to są takie bardzo nawilżające szampon i odżywka. Po nich są włosy bardzo miękkie, takie właśnie fajne, miękkie. Także warto właśnie zainwestować też w odpowiedni szampon i odżywka. Pamiętajcie, żeby unikać jakichkolwiek szamponów przeciwłupieżowych lub oczyszczających, bo to jest tragedia. Naprawdę. Pamiętajcie też, że jeżeli używacie produktów do stylizacji z regulacją temperatury, to maksymalnie sto osiemdziesiąt stopni, żeby ustawić, żeby uniknąć przegrzania włosów, stosować termoochronę. To jest bardzo ważne i produkty takie jak żele, woski, lakiery powinny być używane umiarkowanie, żeby po prostu tych włosów nadmiernie nie obciążać. Teraz Wam jeszcze pokażę różnicę tej bazy między jedną a drugą bazą. Tutaj mamy tą cieniutką bazę Poli. Zobaczcie, jaka ona jest lekka, naturalna, jak pięknie wygląda, bardzo, bardzo naturalnie. Natomiast wiadomo, jej wadą jest ta krótka trwałość. Systemy na zakola my też mamy w naszym sklepie na tej bazie. Tutaj natomiast mamy inną bazę, to jest taka baza mieszana. Tutaj mamy dwie po, różne pomieszane rodzaje bazy. Widzicie, ona jest grubsza, ale za to ta trwałość jest też większa. Pamiętajmy, że czyszczenie i konserwacja bazy, która ma kontakt ze skórą głowy i wymaga regularnej pielęgnacji. Po każdym zdjęciu tupetu należy dokładnie oczyścić bazę, usuwając resztki kleju taśmy. Można to zrobić za pomocą specjalnych środków do usuwania kleju, najlepiej tych firmy Walker Tape, które są najlepsze i najbezpieczniejsze. Następnie bazę umyć łagodnym mydłem wodą i usunąć z niej wszelkie zanieczyszczenia i pot. Pamiętajcie, że jeżeli taki tupet nie jest używany, trzeba go przechować w odpowiedni sposób. Najlepiej na specjalnym stojaku, manekinie, aby zachować kształt, uniknąć splątania włosów. Powinien być przechowywany zawsze w suchym miejscu, z dala od bezpośredniego światła słonecznego i wilgoci, które mogą uszkodzić włosy. Pamiętamy również o regularnych wizytach u specjalisty, żeby sprawdzić, w jakim on jest stanie i jeżeli ewentualna profesjonalna konserwacja jest potrzebna lub ewentualna naprawa. Może też taki specjalista Wam doradzić w technice pielęgnacji.
Kolejna bardzo ważna sprawa to ochrona podczas snu. Podczas snu warto zabezpieczyć tupet, aby zapobiec jego splątaniu. Można to zrobić, nosząc jedwabną lub satynową czapeczkę nocną, która zmniejsza tarcie, chroni włosy. Unikać bawełnianych poszewek na poduszki, które mogą wysuszać włosy, powodować łamliwość. Jest to również zalecane. Pamiętajmy również o zdrowej diecie, to jest bardzo ważne. I ja dbając o nasz tupet z powyższymi zaleceniami, można tą trwałość jego przedłużyć, żywotność i cieszyć się naturalnym wyglądem na co dzień, bo te metody pielęgnacji są kluczowe, żeby go utrzymać w jak najlepszym stanie, jak najdłużej. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, będzie mi bardzo miło. Zapraszam również do kontaktu telefonicznego, gdzie chętnie doradzę Ci, czy to jest w ogóle produkt dla Ciebie, taki tupet system włosów. Także zapraszam do kontaktu i dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam również do odwiedzenia naszego sklepu w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l, gdzie znajdziecie wszystkie ceny i opisy produktów. Dziękuję.